Tam proszę ciebie zaczęli puszczać niektóre,
Idziemy tędy czy tędy?
Tędy, żółtym, prościutko cały czas.
to nie, to nie było dowództwem poprzedniego.
Aha.
Między innymi ja poszłam na, y, tą, na pajace z Pavarottim.
czterdzieści trzy.
Warszawie, przed samym wyjazdem.
Tak, dużo mamy czasu.
Śpiewał pajace, a wczoraj, w piątek, w piątek, wczoraj był
Nie, no zobacz, no mamy trzy i trzy kilometra dokładnie.
A,
W tą stronę wybiło mi trzy i trzy. Do tego miejsca. Policzę, że z powrotem też trzy i trzy. To trzy i trzy to nam godzinkę wystarczy.
Janusz Piłecki, który wyilustrował ten film Młyn i Krzyż, pamiętasz?
A tak.
Po tym obrazie?
Mhm, mhm.
Sałatce?
Wiesz, a ja...
Jednym do koncertu.
Nie, już o. Słuchaj, a ja...
osiem dwadzieścia dwa.
A tym,
To za dużo mi wybiło. osiem dwadzieścia dwa, jedenaście i trzy to jedenaście, prawie dwanaście będzie, a miało być dziesięć
A tyle przeszliśmy?
Co?
kilometrów.
A ile wyszło?
Już jest osiem dwadzieścia dwa i trzy i trzy to jedenaście.
A to ja nie wiem, co moje kolano powie.
A moje?
No. A kto tu prowadził?
Moje biedne kolano.
Kto prowadził? No właśnie kapusta mi odpadła.
To te, pa, te panie. Kapusta?
Kapusta mi odpadła.
A wiesz, ja dostaję od kapusty uczulenie.
Tak?
Tak.
A, to współczuję. To tutaj mówią o Wiesio i Basia mówi o liściach brzozowych.
Brzozowe?
No tak mówią.
Ale to trzeba je tak utłuc, tak?
Nie, brzozowych nie trzeba, trzeba je położyć. A jak byłam w górach i, i poszłam na tą równicę niepotrzebnie, znaczy potrzebnie, i <laughs> kolano mi zaczęło puchnąć. I nie było kapusty, bo mówię, nie będę kupowała główki kapusty, tylko wcześniej. To wzięłam sobie chrzan, przyłożyłam, zabandażowałam.
Chrzan?
Tak.
I pomagał?
No noga nie odpadła to.
Nie no, no ale wiesz.
Ale chodzi o to, czy pomogło trochę,
A czułam się
Czy, czy,
czy nie bolało.
lepiej. Mnie chyba
ale miałaś spuchniętą nogę po tym?
trochę mi odpuchła, trochę mi podpuchła. No i boląca.
Podpuchła. A po tym chrzanie zeszło to?
Zeszło.
No to jednak, wiesz, pomog, pomogło.
No.
No może nie tak.
Się śmiały ze mnie te moje współsuwaczki.
Może nie tak fizycznie, jak psychicznie, wiesz.
Ale to oprócz tego to ona mnie no pobolewa, tak to przestała boleć.
No mnie też pobolewa.
No właśnie, nie. Znaczy nie, no ja to mam, w ogóle mi kazał iść na artroskopię, ale ja się boję.
Na czym to polega?
Wprowadzają jakąś kamerkę i coś robią.
Tu w kolano?
Tak.
No to mi robili tam, wiesz, te...
To znaczy oni mówią, że oni, bo ja mam łękotkę popękaną jedną, a drugą mam ślady po popękaniu, więc nie wiem, co to znaczy.
Prześwietli. Jakiś żuk mi pod koszulę poszedł.
No i nie mam chrząstki i oni mi to chcą jakoś obczyścić, czymś tą kamerkę
No, uciekaj.
Jeden tutaj.
wprowadzą.
To?
Tresuję go.
Czyli nie wiem, tą łękotkę chcą mi...
Albo ten był?
Nie no.
A co, żuk tam poszedł?
Te, tego...
Tutaj filmuję.
Szedł, tak, pod koszulkę. A, nie szkodzi. Ja się robali nie boję.
Żuk nie szkodzi? O, niemożliwe. A tutaj mówiliśmy o jakiejś knajpie z robali, to może, może gdzieś otworzona już.
Kto pije i pali, nie ma robali.
Także, także przez, ostatnio mnie lekarz też przez kraj powiedział mi, no to co pani chce? Ja mówię, ja to chcę nowe kolano, żeby mi nowe.
Oj, nowe nie.
To on mówi, że on nowych nie daje, tylko reperuje to, co jest.
Lepiej, lepiej pozostać przy swoim już.
No właśnie.
Ale wstrzykują jakoś tam, wiesz, mnie kiedyś wstrzykiwali. Czego ja nie miałem? I parafiny.
Ale to znaczy oni wstrzykują, zależy co, czy te przeciwbólowe z tymi steroidami.
Nie, nie, taką, wiesz, chyba, żeby tam posmarować.
A to mówił mi tu Adam, ja zapisałam, ale ta lekarka powiedziała, że to nie musi pomóc, że te wstrzykiwanie jest bolesne, ale ostatnio y, jakiś adres dostałam lekarza, który umie to wstrzykiwać, że jest bezbolesne.
No trudno, to wiesz, jak tu pcha taką grubą igłę, bo to gruba jest igła.
Nie, to trzeba, ale trzeba wiedzieć gdzie. To nawet zastrzyki.
No trzeba między.
U nas w przychodni była taka, co nie umiała krwi pobierać.
Proszę ciebie, mnie jak pobrała krew tutaj, to cały tydzień ta ręka mnie tak bolała, Boże, miałem pójść, wiesz, miałem pójść na...
No, no bo nie umie pobierać, no.
A ona aż przebiła, ja aż piszczałem, jak ona mi to pobierała. A mówi, jak boli, to trafiło.
No, no nie, no. Nie, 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 nie umie, nie, nie, tak samo i w tym dawaniu.
Nie. A nie, niektóra zrobi tak, że prawie nie czujesz.
Tak, oczywiście, oczywiście tak samo.
Pobiera.
No i właśnie tak, tak tego, tak słyszałam o tych, tych, tych zastrzykach, ale ta moja pani rehabilitator trochę mnie